Cześć, witamy na kanale DZIECIAKI W OGRODZIE. Dziś będziemy siać melona.
Dzisiaj będziemy siać melona. My tutaj mamy przygotowane 10 nasion. To, y, w ogóle 10 nasion było w paczce idealnie. Y, będziemy właśnie siać y, po 5, y, znaczy po dwie do, y, dwie do dołka, a jest właśnie 5 doniczek. Y, znaczy nie dwie do dołka, tylko są dwa dołki w każdej doniczce.
<laughs> Tak.
Y, to jest melon. Y,
Ja.
Sweet America Ibrido F1.
nie mieliśmy jeszcze nigdy y, y, tego gatunku.
Ty melony to sam robiłeś nasiona, tak? Z owoców, owoca pobierałeś.
Y, tak, właśnie.
To było chyba takie...
I to było bardzo późno, bo ja to poś- dopiero posiałem w czerwcu nawet chyba już. Dopiero je podkiełkowywałem je i to było w czerwcu. I dopiero tak po, połowa czerwca, lipiec to już chyba było. Już chyba dopiero w lipcu je sadziłem, a one i tak ładnie wyszły, więc... Y, ale my siejemy akurat teraz tak, żeby były jeszcze lepsze zbiory. Yy, no i yy, pewno tak pod koniec maja je wsadzimy. Yy, albo inaczej, może tak po prostu jak będą już gotowe do wsadzenia, jak będą gotowe do wsadzenia yy, wcześniej, no to wcześniej, jak później, no to później. Więc jeszcze, ale tak właśnie w okolicach po, końca, początku czerwca.
To jest maja, myślę, nie? Jak będzie ładna pogoda. Olek, pięć twoich nasionek tutaj.
A moi pies.
Pięć igusi, proszę. Daj łapkę. Przeszły wszystkie?
I do każdego dołka po jednym, tak chyba
Nie.
Weź, weź jeszcze tego jednego.
do każdego dołka po jednym to jest chyba tak 2, y, 3 centymetry.
Tak?
Hop.
Ale macie brudne łapki.
Hop. Hop. Do te.
No i Gusia tam, gdzie wysz... Poczekaj, bo do jednego to Olek jeszcze musi dorzucić, nie?
I te.
Nie no, y, każdy po pięć Gusia miał.
Tu!
Tu, Olek. I zasypujcie dołki, Iga, nie? Ziemia jest wilgotna, będziesz podlewał za niedługo, nie?
Mhm.
I do ciepłego pokoju będziemy trzymać je w domu teraz, no tak?
Tak, ale też y, hartować już.
Bo cukinia bardzo szybko ci wzbiła, tak? W, takim, w takich dobrych warunkach.
Y, tak i właśnie nie wiem, bo teraz jest ładna pogoda ostatnio, więc nie wiem, czy będziemy już hartować też z innymi warzywami. Trzeba zacząć hartowanie na przykład z pomidorami, bo my mieliśmy w planach y, je już wsadzić y, w, y, chyba wczoraj to było, y, no ale y, zapomnieliśmy o hartowaniu właśnie i dopiero nam się przypomniało, y, dopiero nam się przypomniało już przed przesadzeniem, ale jest przynajmniej pole przygotowane i wszystko.
No ale chociaż z dwa dni zrobimy.
Y, teraz zaczniemy je hartować.
Nasze pole.
Tylko, że jeszcze nie posialiśmy.
No właśnie. Dobra.
I to chyba wszystko.
Musimy posiać.
Dziękuję za uwagę.
Pa, pa!